Ja pierdolę. <laughs> Co jest, kurwa? Ja pierdolę, co ma z łapami?
In my head, I don't know what to think. He knelt to the ground and pulled out a ring and said, "Marry me, Juliet, you never have to be alone." In
Fajnie sobie popatrzę, jak dwóch kolegów sobie ćwiczy w basenie. Widać, że to jest ogromna przyjaźń. Podpis. Just two bros working out. Majówka Ełk dwa tysiące dwadzieścia trzy. Typowo w chuj, no. Tak będzie.
Nie zapierdolił kolo mojej chaty. Nie zapierdolił kolo mojej chaty. Oczy nie zapierdolił kolo mojej, dolił kolo mojej chaty.
Siema Uszol. Dobry arbuz, to? Zdrowy, zdrowy arbuz w środku, dojrzały.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even.
Jakaś stop klatka ciekawa jest? No widać, że tutaj koleżanka dużo ćwiczy. Tutaj pięknie mięsień pośladkowy y, ukształtowany, wąska talia, y, klatka rozbudowana. Udo jest, u, u, udziec jest y, dobry. Hip thrusty sobie robi koleżanka. O. Klapki, dziękuję ci bardzo za premika. No nie, jest tutaj, y, jestem, jestem fanem, jestem fanem wysportowanych dziewczyn. Ja co prawda <clears throat> szerokim miłem, łukiem omijam siłownię, ale na wyspartowaną dupeczkę lubię sobie popatrzeć, nie?
O Jezu! O matko! Ale walnąłem.
To, to ja po trzech sekundach ruchania.
O Jezu. O matko. Ale walnąłem, ale walnąłem kro, y, kroca. <laughs> Ja ci kręcę.
Dobra, bez beki, nie? Bez beki. Dałbym jej, kurwa. Dałbym jej bez beki, nie? Bez beki w chuj. Normalnie jakbym miał taką sytuację, że ona by chciała, to bym jej kurwa dał. Dałbym jej po gaciach w chuj, nie? I zobacz! Ona by mi wtedy powiedziała, ale kurwa wielki, ale wielki, a nie kurwa, że ja ściągam gacie, a co to jest, kurwa, co to jest? Tylko ona tak. Tak. A nie kurwa tak. Normalnie fajne ma ciało, kurwa, powiem, że nie.
I'm riding solo with that red soul. I'm riding solo.
Sprzątasz to wszystko i to ma być posprzątane i czyste tak jak kurwa było. Imbecyl ty.
Jest okej.
To wszystko ma być sprzątane. Tu masz wiaderko i z wiaderka do kompostownika.
To marnowanie.
O, było tak, było tak nieraz za dzieciństwa. Jak stary wjechał do pokoju, to ino wszystko leciało przez te. Mój stary się nie pierdolił. Tam nie było, że masz ileś czasu na posprzątanie, tylko wchodził. Jak na przykład jest szafka i na szafce leży tam pełno jakiś pierdół, to wchodził, robił ręką tak po szafce, wszystko na ziemię. Jakieś ciuchy nieposkładane, coś to wypierdalał. A, a jak już... I mówi tak, tu ma być kurwa porządek. I chuj. A jak wrócił i na przykład nie było porządku, bo ja byłem pochłonięty grą, to podchodził, najpierw je brał za szmaty, tak, ściągał je z, z tego, z, z komputera, otwierał okno, brał tak kurwa rzeczy z tego syfu i przez okno na ogródek. I mówi, teraz wypierdalasz, zbierasz to i jak tu wrócę za dwadzieścia minut, to ma być kurwa wszystko poukładane. Tata był w wojsku, był? Ta, tata dość wysoko był w wojsku. Nie pamiętam jaki tam miał stopień, ale dość, dość, dość wysoki stopień miał. Stąd, stąd te takie twarde zasady w chacie były. No, typowy trep, nie? No i wyszedłeś na ludzi. No tak wiesz, widzisz, łóżko jest pościelone, nie? Łóżko jest pościelone. Co, y, ciuchy nie są co prawda złożone w kostkę, y, ale no bo co, bo na szybko ściągałem dres, nie?
Starego misia pan na sztuczny miodek nie nabierze.
A ciebie bym ruchał moim dużym chujem, a
Dobra, dobra, gościu, wyciszam alerty, zabieram ci, zabieram ci T T S a w tym momencie, kurwa, kuna.
<laughs> Co jest kurwa? Ej, dobra, muszę też kiedyś zrobić I R L-a, tak żeby, żebyście trollowali T T S-ami i tymi. To jest dobra beka, to jest dobra beka. O, o tym mówiłem właśnie, o tym mówiłem z tamtą panią z TikToka. <clears throat> Czy lubię małe? Lubię niskie dziewczyny, no. Lubię niskie dziewczyny. A to dlatego, bo ja jestem, wiesz, metr osiemdziesiąt, wąt-, wątłej postury. No to taka mała, niska do mnie pasuje, nie? Takie małe, kurwa, ostre, z-, zboczone dupeczki. No jak wsiadasz do auta, do Dzinolda, to tak to właśnie wygląda. Kurwa, jak on jeździ.
Brixton bully, slide with a body, man hold two from the woody. Saru gangster, niggas know me, man leave two in your hoodie. My youngsters are Brixton bully,
A ja w jakichś Air Maxach gównianych łażę, kurwa. Tu zobacz. Zobacz ten drip, bratku.
slide with a body, man hold two from the woody. Saru gangster, niggas know me, man leave two in your hoodie. My youngsters are
Drip na cmentarzu. <laughs>
Brixton bully.
A mu zakurwił. To nie jest ta scena.
Tutok na tutok sa tuktok ang ponglo bang, taktak bungo, tagaktak dugo, pero hindi tutokhang na nagmamaang-maangan. Paano man lalaban ang walang kalaban-laban? Tutok na tutok sa tuktok ang ponglo bang.
I chuj. Ale go kurwa pocisnął, jebany. Ja pierdolę.
Tutok!
Halo, dzień dobry, z tej strony Sandra Walczak. Ja tutaj dzwonię z propozycją.
Kurwa, sprzedasz tą nerkę czy nie?
Halo, dzień dobry.
Co jest kurwa?
Z tej strony Sandra Walczak.
Dobra, demon jakiś. Uciekaj mi stąd.
Podaj wyższy stopień od słowa słony.
Słony. Sól. Nie.
Nie, nie, nie.
Słony? Słonisty?
Podaj wyższy stopień od słowa słony.
Słony. Sól. Nie.
Nie, nie, nie.
No każdy wie, że jest kurwa słońszy. No kurwa, ja pierdolę. Jaki słonisty. <laughs> Ej, lubię se patrzeć na żuli, nie? Lubię se patrzeć na żuli. <laughs> Ej, zorganizuję chyba...
I got the muscles.
Oj, i chuj. I koniec TikToków. Geneza jest taka, geneza jest taka, że moja serdeczna e, koleżanka Weronika zaprosiła mnie na wesele e, swojej kuzynki, którą też e, znam. I co? I Weronika chciała zrobić TikToka, gdzie jest tam First and Last Drink Challenge, czy coś takiego. No i co? I obejrzyjmy sobie to. Skoro, skoro trzeba, to trzeba.
Jestem mamą panny młodej, to jest mój pierwszy drink. Jestem mamą panny młodej, to jest mój ostatni kierunek. Wasze zdrowie.
Cześć, jestem panem młodym i mam na imię Igor, a to mój pierwszy drink.
To wysłać.
Ej, to ja idę do mojej żony.
Gdzie idziesz? Do kogo? Do kogo?
Do mojej żony.
O, elegancko.
Ej, this is my last drink.
Cześć, jestem Aldona, to jest mój pierwszy drink.
Oj, pani Aldona, pani Aldona, mama Weroniki. Ja tam tak smoliłem oczka do pani Aldony. Weronika była tak wkurwiona, ale no nic. Pani Aldona to jest kwintesencja kobiecości.
Jestem Aldona, to mój ostatni drink.
Że już nalane.
Ej, to łe, jest film, kurwa, film z wesela jest do obejrzenia, bo mi wysyłała Asia. Asia mi wysyłała film z wesela. Tam pewnie by było, jak kurwa tańczę z panią Aldoną. Ale ja se najpierw to obejrzę sam, a potem ewentualnie w jakiś dzień na streamie to obejrzymy, bo nie chcę tego pierwszy raz obejrzeć na tym, bo być może jakieś dziwne słowa tam były. Chociaż na, na, na filmie weselnym chyba by zblurowali jakieś słowa, nie? Bo to przecież jest pamiątka na całe życie, to wątpię, żeby coś...
To możemy grać.
Cześć, jestem Andrzej, to mój pierwszy drink. O, to był, tu był pierwszy drink, zanim nalałem drugiego. Co ty gadasz, tej?
Ostatni czy nie ostatni?
To jest kurwa w ogóle nie ostatni drink, to jest środkowy drink.
Pierwszy.
Zaraz lecę po następnego.
Cześć, jestem Weronika, a to mój pierwszy drink.
Cześć, jestem
Ta się najebała, kurwa. A ja byłem kierowcą.
A to mój ostatni drink.
Cześć, jestem Kamila.
A ja Damian.
To jest nasz pierwszy drink.
Nie ostatni, druga.
Zajebiste wesele było. Co to kurwa za wesele, że tam jasno było, piętnasta była, tacy najebani już? Bo to był drugi dzień, kolego. To był drugi dzień, rozumiesz? Wesele, ślub był na godzinę piętnastą yy, w sobotę, a te, te nagrania to jest niedziela, godzina czternasta. Tam dwa cztery była jazda, rozumiesz?
Cześć, jestem Gosia, to mój pierwszy drink.
Bartek, mój pierwszy kielon.
Trzy złote. Daje kozy z nosa trollowanie spotkań online Zoom. Oceń trolling D.
Uh, my last drink is the first drink.
Cześć, jestem panną młodą i to jest mój pierwszy drink.
No i chuj, nie dała się podnieść. Mi się prawie wyjebał.
Łukasz i to mój pierwszy shot dzisiaj.
Cześć, mam na imię Łukasz i to mój ostatni... Kurwa, chyba nie ostatni. Wyjebane mam.
Ale proszę, jeszcze powiedz, że jest godzina ósma nad ranem. Siódma trzydzieści.
Jest siódma trzydzieści. No. A ja potem o dziewiętnastej musiałem auto prowadzić. I oczywiście wytrzeźwiałem do tego momentu bez problemu, bo miałem, miałem yy, ten alkomat miałem i miałem zero zero jak jechałem.
dwadzieścia pięć po siódmej.
Miejscówka fajna, no to jest y, ceglarnia. To się nazywa ceglarnia. Mega zajebiste ten. Jest taka stodoła stara, odrestaurowana. Zajebiste miejsce na wesele, tylko oni chyba na dwa lata do przodu mają zajebane terminy.